Musicie przerwać, panie, panie Romanie. No, szczęść Boże. Drogi ojcze Augustynie, przychodzimy ze słodyczami i być może dlatego, że w ciągu tych wielu lat współpracy jako samorząd gminny, jako świeckie władze administracyjne tego terenu przysparzaliśmy goryczy.
Wejdźcie pan tyle.
W związku z tym proszę potraktować to jako przeprosiny za to, co nie było słodkie w naszej współpracy. Ja myślę, że y, może y, z pokory przed ojcem przynosimy te przeprosiny, bo uważam, że współpraca, a szczególnie ze strony ojca w stronę władz administracyjnych, tych świeckich, że powinna być wzorem. To słodycze i oby przyszłość była tak słodka na nowym miejscu. Proszę również od władz gminy Kamienna Góra przyjąć upominki, które będą ojcu przypominać o tych bodaj dwudziestu sześciu latach spędzonych tutaj w Krzeszowie, ale będą przypominać też o Dolnym Śląsku poprzez to wydanie, pod którym podpisały się wszystkie władze gminy, cała Rada Gminy. Być może jak będą momenty, chwile, które pozwolą ojcu powspominać, to zaczynając od tej dedykacji, ja pozwolę sobie ją przeczytać. W podziękowaniu za długoletnią, pełną uznania pracę duszpasterską w parafii Krzeszów oraz współpracę z gminą Kamienna Góra, władze gminy, Rada, wójt pozostali, dodam, że są tutaj również zabytki Krzeszowa i całego Dolnego Śląska. Yy, proszę może postawić, dlatego że yy, ja za chwilę się wytłumaczę dlaczego, ale ja pozwolę sobie yy, trochę dłużej pomówić. Yy, na końcu powiem dlaczego yy, tak sobie yy, pozwalam. Yy, proszę również przyjąć coś, co pozwoli od czasu do czasu nakreślić parę słów, a może coś przelać na papier ze wspomnień, a jeżeli w tych wspomnieniach znajdziemy się jako władze gminy Kamienna Góra w pozytywnym świetle, tym bardziej będzie nam miło. Ja tutaj w obecności mediów, w obecności taśmy, która pozostanie dowodem, chcę w imieniu władz gminy, a mam tą przyjemność, że przez dwanaście lat mogę powiedzieć, jak ta współpraca wyglądała, chcę naprawdę serdecznie podziękować.
Otóż wiele było takich momentów, gdzie człowiek nie wiedział, co robić w tej pracy gminnej. Nie wiedział, jak przedstawić pewne propozycje, jak zachować się tutaj, w tym gronie niewielkiej społeczności, bo tylko ośmiu i pół tysięcznej, w kontekście tej polityki dużej, tych wartości podstawowych, tych wartości niezmiennych. I muszę powiedzieć, że wtedy tu do ojca Augustyna, przynajmniej ja przychodziłem porozmawiać, może nie tyle poradę, ale o sposób oceny pewnych moich zamiarów. I za to chcę podziękować ja osobiście, ale chcę też podziękować jako wójt tej gminy, któremu łącznie z przewodniczącym Rady, bo tak się składa, że od dwunastu lat yy, pan Tadeusz jest przewodniczącym Rady, ja zaś wójtem, żeby można było przez te przynajmniej dwanaście lat współpracować. Myślę, że ku dobru wszystkich tutaj mieszkańców. Za to serdecznie dziękuję. I teraz tłumaczę, dlaczego pozwoliłem sobie trochę dłużej powiedzieć. Otóż żałuję, że nie będę miał takiego słuchacza jak do tej pory.
Proszę Ojca, stoimy tutaj chyba najbardziej wierni odbierający to, co Ojciec zrobił. Bardzo często sobie tak powtarzamy. Co by było, gdyby Ojca nie było? Rusztowania by stały, dachówka na kościele świętego Józefa może by jeszcze na głowę spadała, tynki byłyby zadrapane, niedopilnowane, a w kościele gdybyśmy siedzieli, to byśmy nie zawsze słyszeli, bo to nagłośnienie to tak pięknie napełnia Kościół, jak się cieszymy, jak serce się raduje, kiedy się słyszy Ojca słowa tak pięknie przemawiające, czy to będzie podczas homulii, przepraszam, homilii, czy podczas modlitwy, że trafia każdemu jednak to do serduszka, bo nasi koledzy przewodnicy mówią, ze całego regionu, z całego Dolnego Śląska, z Łodzi, z Warszawy, jacy są, chcielibyśmy właśnie mieć takiego ojca. I nie przypadek, że władze kościelne przydzieliły nam ojca jako ojca duchownego naszych przewodników, żebyśmy się tutaj wspólnie cieszyli Królową Sudetów. A ojca z nami nie będzie, ale ojciec będzie się dalej modlił. Dlatego pozwoliliśmy sobie tutaj razem z kolegami przygotować Namalowane przez pana Szymika obraz, gdzie jest właśnie tu przedstawione to skrzydło, gdzie ojciec tutaj z tego okienka spoglądał. I mam nadzieję, że jeżeli ojciec będzie tam dalej gdzieś poza terenem, to proszę spoglądnąć na ten obraz i wspominać nas, bo my ojca tutaj nie zapomnimy. To, co powiedziałem, to, co ojciec tutaj zrobił dla zabytków, dla dobra tego, co tutaj mamy i przygotowywane jest przecież pod tym. Ja tej treści nie będę czytał, bo no, chociaż kolega przeczyta.
Tak, pozwoliliśmy tutaj sobie tak w niewielu słowach zawrzeć to, z czym byliśmy tu związani. Z ojcem w szczególności, no, w przypadku tutaj biesiad, a już w tym roku dwunasta, które zawsze nam spotkania dawały bardzo dużo. No i ta msza szczególnie taka wyjątkowa, która tutaj no, jak gdyby nadawała tych obrotów do tej pracy przewodnickiej i w tym kontekście, żeby przekazywać odpowiednio tą wiedzę tutaj w szczególności na temat Krzeszowa i nie tylko zresztą, w ogóle terenów, które nas tutaj otaczają. I pozwoliliśmy sobie tak napisać: na pamiątkę wieloletniej niezmiernie sympatycznej współpracy, nacechowanej przyjaźnią, miłością i waszą ojcowską, cysterską wyrozumiałością, z życzeniami dalszej owocnej posługi kapłańskiej od przewodników sudeckich z klubu księcia Bolka pierwszego w Kamiennej Górze, którym kontakt z ojcem Augustynem na zawsze pozostanie w pamięci. Pozwolę sobie to już wręczyć życzeniami wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. No rzeczywiście, że to, ten obraz będzie mi przypominał tą moją obecność tutaj w Krzeszowie i, i no, mo-, moją współpracę właśnie z wami, drodzy przyjaciele.
No, autor, autor tego obrazu, pan Szymik, kiedyśmy jeszcze dzisiaj rozmawiali, mówi komu jak komu, chociaż mówi, to jest jakoś takie jego osobista wielka pamiątka, powiedzieli komu jak komu, ale ojcu to bez mrużenia oka ten obraz.
No, może...
Pozwolę sobie, ojcze Augustynie, również w imieniu wszystkich przewodników sudeckich, którzy tu często odwiedzają Kościół, ojciec zawsze im pomagał, również złożyć serdeczne podziękowania. No i dalszej miłej współpracy. Znamy się już prawie od samego początku, zawsze ojciec przychodził do P-, do P T T K, prawda, dużo dyskutowaliśmy. No uważam, że jeszcze będziemy się spotykać.
Dziękujemy za miłą współpracę, za miłą współpracę z przewodnikami.
Przepraszam bardzo.
Upomineczek.
Proszę ojca, ja jeszcze chciałem powiedzieć tak. Myśmy tak rozpoczęli taką produkcję dywaników w tych zabytkowych domkach tkaczy w Chełmsku Śląskim.
Gdzieś z kolegą właśnie.
Jest to dywanik ekologiczny, nie mamy jeszcze pełnych badań, ale ja sobie wyobrażam, że to jest dywanik przedłóżkowy, że ojciec jak sobie jego położy na tym, nóżki potrze, to będzie się czuł, że jest tutaj dalej z nami. A, a zapewniam, że wszystkie złe prądy, tak jak tutaj szefem firmy, na pewno te złe jony pozostaną gdzieś tam, że będzie mile, mile się zasypiało. Także to bardzo proszę, jeżeli ojciec zechce to trzymać przed łóżkiem, prawda, przed tym, to będzie się tak, że tu ojciec jest z nami. No a tu jeszcze pan prezes, proszę.
Tu jeszcze idąc dalej tym tokiem myślenia, również chcemy wykorzystać ten dywanik jako, jako taki ala pokrowiec samochodowy, bo niektórzy męczą się jeżdżąc na takich pokrowcach kulkowych.
Tak.
Ten jednak daje przyjemny efekt, nie, nie poci się człowiek i te ujemne jony w jakiś sposób neutralizuje, że jednak to zmęczenie w jakiś sposób ucieka.
Tak.
I tu taka y, drobna etykietka firmy w dowód, w dowód pamięci.
Dziękuję bardzo. To jest artystyczne tkactwo ręczne.
Firma, która powstała niedawno.
W Kamiennej Górze, aha.
Y, tak, ale, ale tkamy w Chełmsku, podtrzymując tradycję tkactwa ręcznego i powrót w ogóle do, do czystej ekologii.
Też. No właśnie, to, to było <clears throat> w tych, może w tych domkach dwunasta podstawówka, no to, to byłaby wspaniała rzecz, bo
Tak, dokładnie tak.
No i on...
<clears throat> i ekologia, i wykorzystanie y, tych domków i, i nawiązanie do, do tradycji chełmskiej. Tak.
Dokładnie do tego dążę.
No liczyliśmy, że kiedy się rozpocznie produkcja, że ojciec tam nam błogosławieństwo udzieli, ale w tym czasie ojca może nie być, to dlatego jeżeli, jeżeli będzie jakaś ta informacja, to już ojciec będzie miał jakąś możliwość nas wspominania. No i chyba będę wyrazicielem wszystkich, ponieważ tak się składa, że i pan wójt, i ojciec byliście chrzestnymi naszego klubu imieniem księcia Bolka pierwszego, a dziesiątego listopada wypada siedemset lat jego śmierci. Ja już dzisiaj w imieniu wszystkich zapraszam, żeby ojciec jakoś znalazł czas i tego dziesiątego listopada przyjechał do nas, ale nie tylko przyjechał, ale bardzo ciekawie do nas jeszcze przemówił. Właśnie o cystersach, jak się to pięknie zaczęło z Bolkiem. Gdyby czas pozwolił i zdrowie, to bardzo prosimy, żeby ojciec nas dziesiątego listopada, to jest, czy dziewiątego to wypada?
Dziesiątego niedziela.
dziesiątego niedziela, tak, tak.
Na pewno będę starał się, jeżeli tylko coś nadzwyczajnego się nie, nie wydarzy, to będę starał się na pewno i z wielką radością bym przyjechał, jeżeli, jeżeli tylko <clears throat> dobrze się ułoży, jeżeli będę mógł.
Bylibyśmy zaszczyceni.
<clears throat> Pozwólcie panowie, że teraz ja parę słów też powiem. Mianowicie, gdy słuchałem słów pana wójta, to przyznam się szczerze, że zaraz na początku mnie zaskoczyły i zdziwiły, gdyby pan wójt zaczął przepraszać za coś, a ja tak myślałem, no co by, za co to właściwie <clears throat> wójt mnie przeprasza, kiedy naprawdę dla mnie współpraca z gminą, z panem wójtem, wszystkimi pracownikami to zawsze była bardzo wielka przyjemność, radość. Ja y, <clears throat> nawet tak dla odprężenia czasem, dla rekreacji to, to lubiłem wejść, y, żeby tylko rękę uścisnąć y, czy pracownikom, czy, czy panu wójtowi. A tak mi się przypomniało, jak pan wójt mówił, <clears throat> przy, przypomniał, przypomniały mi się Dziady Mickiewicza, gdzie tam Mickiewicz y, przedstawia te dzieci, które y, przyszły na ziemię, żeby zaczerpnąć ziarnko z gorczycy, bo, bo kto nie zaznał <clears throat> gorczycy tu na ziemi, to w każdym razie trzeba do tekstu zobaczyć, jak tam jest, ale, ale to nie jest w stanie, <clears throat> nie, nie jest w stanie docenić tej słodyczy, którą, którą posiada. Więc ja tak szukałem tej gorczycy, mówię, jaka by to ta gorczyca była i jakoś w pamięci nie znalazłem, nie znalazłem. Tak, ale w ten, ja to odebrałem w ten sposób właśnie, że tu była ta przekazana w najwłaściwszy sposób życzliwość, wdzięczność i ja też muszę na pierwszym miejscu przede wszystkim okazać wdzięczność, podziękowanie. Jeżeli coś zbroiłem, to też przepraszam. <clears throat> Tak samo, gdy chodzi o przewodników turystycznych, to tak się pięknie układało, że nasza współpraca zawsze miała miejsce i była zawsze bardzo owocna i na oficjalnych spotkaniach, i na prywatnych. Często wymienialiśmy nasze doświadczenia, dzieliliśmy się różnymi uwagami. Wiele tutaj właśnie powstało takich inicjatyw dzięki właśnie przewodnikom, <clears throat> dzięki niezmordowanemu panu Romanowi, który tutaj ciągle coś inicjował, coś podpowiadał, coś sprawiał, nawet, nawet właśnie tutaj ta sala, w której znajdujemy się, to jest przecież bardzo duża zasługa i, i pana Romana, i, i przewodników, i zakładów lniarskich, i, i wiele innych I trzeba powiedzieć jeszcze, jeszcze co trzeba powiedzieć. Dzięki temu, żeśmy wspólnie razem współpracowali, to w dużym stopniu na pewno uratowaliśmy te nasze zabytki przed wandalizmem. Udało się ludzi przyjeżdżających tutaj, turystów, pielgrzymów, nauczyć też i pewnej kultury zachowania się, prawda. Przewodnicy pouczali, zwracali uwagę na, na niewłaściwe czasem zachowanie się przyjeżdżających turystów, czy nawet na niewłaściwy ubiór, kiedy czasem się zdarzało, że, że tam, zwłaszcza w okresie upałów, w, okre- w ubraniach, w strojach plażowych, niektórzy ludzie chcieli wchodzić do kościołów i tak dalej. To niewątpliwie to nie da się tak zarejestrować od razu jednoznacznie, ale to wszystko daje efekty. Ja pamiętam, jak na początku, po każdym odpuście, to tutaj na <clears throat> plac kościelny był zasłany odpadkami, papierami, a w tej chwili kończy się <clears throat> taka impreza i trudno znaleźć gdzieś rzucony papierek. Po prostu ludzie już, już się nauczyli innego zachowania. Podobnie jest i, i trochę i na placu już, już na zewnątrz, na parkingach, gdzie, gdzie też już dużo, pewno tam jeszcze dużo ma, <clears throat> jest do życzenia, ale pod tym względem również jest, jest duży, duży postęp. Także mogę powiedzieć, że rzeczywiście dla mnie to była wielka przyjemność, ta nasza współpraca, to nasze podtrzymywanie się na, na duchu i, i to moje czasem takie żartobliwe powiedzenie, co pan wójt nieraz powtarzał, gdy, gdy była mowa o skąd pieniądze, jak fundusze i tego, to ja zawsze żartowałem, że jestem w tej dobrze, dobrej sytuacji, że mam dwoje najbogatszych sponsorów na świecie. <laughs> Więc kiedy wszyscy nastawiali uszy, co to za bogaci sponsorzy, to ja zawsze mówię Matkę Bożą i świętego Józefa. <laughs> bo, bo oni mają niebo i ziemię, nie? <laughs> No także jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję i równocześnie za to dzisiejsze spotkanie, które dla mnie jest jednak naprawdę zaskoczeniem i ta serdeczność z waszej strony.
Jeszcze raz za wszystko dziękuję. No i zapraszam, żebyśmy usiedli sobie do stołu i teraz tak chyba już bardziej luźne, <clears throat> luźno porozmawiali jeszcze ze sobą.
I dziękujemy za te słowa. Ja natomiast wytłumaczę się, dlaczego ja przepraszałem. Otóż być może to już z mojego wieku wynika i człowiek nie pamięta, gdzie komu krzywdę wyrządził. Wolałem to uczynić i, i to było pocieszeniem te słowa ojca, że no, ojciec się nie dopatruje tej, tej gorczycy gdzieś tam, czy goryczy w, we współdziałaniu, bo, bo to tylko no, podkreśla to, że ta współpraca i, i, i to współistnienie tutaj na tym terenie, w tych okolicznościach, w tych warunkach było dobre i, i dzięki temu pozwalało no, wiele, wiele różnych, najróżniejszych rzeczy, tych na pograniczu, tych materialnych i innych rozwiązać. Dziękuję za te słowa.